Witaj, skarbie. To jest błogosławieństwo na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Pozwól sobie na to, żeby się teraz zrelaksować. Usiądź wygodnie, weź głęboki wdech. Powróć do ciała. Powróć do tego momentu tu i teraz. I pozwól sobie na to, aby to błogosławieństwo wprowadziło w Twój nowy rok tyle dobrego, cuda, lekkość, radość, światło, zdrowie, obfitość. Więc zacznijmy od tego, żebyś sobie wyobraził, wyobraziła przepiękny, um, przepiękne miejsce, w którym siedzisz pod prysznicem. To taka, taki strumień światła, który spływa na ciebie z góry. To światło jest boskie i przepływa przez całe twoje ciało, zaczynając od głowy i wprowadzając w twoje ciało spokój i równocześnie oczyszczając wszystko to, co ci już nie służy, myśli, pomysły, przekonania, stare tożsamości. To światło wypłukuje to wszystko i to spływa w dół i ziemia zabiera to i przetwarza. A światło przepływa przez twoją głowę i płynie do reszty ciała, wpływa do serca i przepływa przez wszystkie twoje organy, uzdrawiając, oczyszczając, energetyzując każdą komórkę w twoim ciele, rozświetlając twoje D N A, rozświetlając całe twoje ciało zdrowiem, spokojem, poczuciem bezpieczeństwa, regulacją systemu nerwowego. Pozwól sobie na to, żeby to światło dopłynęło do każdych zakamarków twojego ciała i całego twojego jestestwa. To ciało przyprowadza takie poczucie spokoju i boskiego porządku do twojego mózgu, jak i do twojego myślenia. Światło wpływa do twojego gardła, do twojego serca, do twoich płuc, nerek.
wątroby, woreczka żółciowego i do wszystkich innych organów, łącznie ze skórą, dotykając, muskając Twoją skórę takim delikatnym uczuciem boskiej miłości. Zobacz, jak to światło rozpływa się po wszystkich komórkach Twojego ciała, wprowadzają, wprowadzając boski porządek, idealne zdrowie, lekkość, klarowność i jakość szczęścia, która wejdzie do Twojego roku i rozgości się w nim już na zawsze, na całe Twoje życie. Taka radość, otwarcie na to, co nowe i dobre dla Ciebie. Weź głęboki wdech i wydech, zrelaksuj się jeszcze bardziej i zobacz, jak to światło rozpływa się po całym Twoim domu i rozpływa się po całym Twoim życiu. Wpływa do Twoich finansów, kont bankowych, portfela, do wszystkich Twoich związków, pracy zawodowej, do wszystkich związków z rodziną, przyjaciółmi, znajomymi, sąsiadami, ludźmi, którymi pracujesz. To światło, które teraz przez Ciebie przepływa i rozszerza się na wszystkie aspekty Twojego życia, rozświetla cały Twój rok i każdy aspekt Twojego życia boską miłością, boskim porządkiem i cudami. Zobacz, jak to światło wpływa wszędzie, w każdy zakamarek Twojego jestestwa. Pozwól się temu światłu rozgościć na stałe w Twoim życiu, w Twoim ciele, w Twoim myśleniu. Niech boski porządek zapanuje teraz w Twoim życiu na każdym poziomie, w każdym oddechu. A teraz możesz za mną powtarzać to błogosławieństwo na głos albo w głowie, wyobrażając sobie, że boska miłość płynie tam, gdzie wysyłasz energię, o czym teraz będziesz myśleć. I to błogosławieństwo, które będziesz robiła lub robił sam, popłynie wszędzie tam, gdzie sobie tego zażyczysz. Zapraszam więc tutaj, żeby otoczyły Cię Twoje anioły, Twój archanioł Michał, Twoi opiekunowie i wszystkie istoty światła, które chcesz zaprosić. I powtórz za mną w głowie albo na głos. Ja, możesz powiedzieć swoje imię, błogosławię siebie teraz miłością, radością, obfitością, idealnym zdrowiem. Błogosławię każdy dzień tego roku boskim porządkiem, światłem. Rozświetlam każdą sekundę mojego życia w tym roku energią boskiego porządku, boskiej radości, przygody, zdrowia, śmiechu, idealnych związków z ludźmi, którzy są mi bliscy. Błogosławię wszystko i wszystkich, którzy są w moim otoczeniu. Błogosławię moją rodzinę, moich przyjaciół, ludzi, z którymi pracuję. Błogosławię ludzi, którzy mieszkają niedaleko mnie, moich sąsiadów, ludzi, których spotykam codziennie w drodze do pracy, do domu, w sklepie. Błogosławię wszystkich ludzi energią miłości, światła, aby wam się wszystkim szczęściło. Błogosławię siebie, aby mnie się szczęściło, aby ten rok był wypełniony cudami, aby każdy aspekt mojego życia był zaopiekowany. Błogosławię swoje konta bankowe, błogosławię swój portfel, błogosławię swoje myślenie o pieniądzach boskim porządkiem, aby wszystko to, co chce do mnie przyjść, ta cała obfitość mogła przyjść, bo otwieram się na to w tym momencie. Wyobraź sobie, jak Twoje skrzydła się teraz otwierają i Twoje dłonie fizycznie otwierają się na tą obfitość. Przyjmuję obfitość i jestem źródłem obfitości. Błogosławię siebie kreatywnością, aby wypływały ze mnie nowe pomysły, które będą mogły pomagać innym, przynosić mi radość i tworzyć nowe źródła zarobku, które mnie przyniosą radość, obfitość, a innym szczęście, zdrowie i rozwiązanie. Pozwalam sobie być bardzo kreatywny, kreatywna w tym roku i błogosławię całą moją drogę każdego dnia, aby otwierały się nowe możliwości, przychodzili do mnie nowi ludzie, nowe możliwości, nowe sytuacje.
Pozwalam sobie na to, żeby być źródłem rozwiązań dla innych, żeby gdziekolwiek się pojawię, pojawiały się również rozwiązania, błogosławieństwo, żeby wszyscy czuli się świetnie w mojej obecności. Błogosławię wszystko to, co posiadam. Mój dom, samochód, moje łóżko, moją kołdrę, moją poduszkę. Błogosławię boską energią, rozświetlam, aby wszystko to, co codziennie dotykam, widzę, używam, było napełnione boską energią, boskim światłem, szczęściem i cudami. Wszystko teraz rozświetlam naokoło, nawet garnki, w których gotuję obiad, ubrania, które noszę, wszystko rozświetlam boskim porządkiem i światłem. Niech wszystko będzie napełnione i niech wszystko wibruje na najwyższym poziomie światła. Niech ta wibracja, która na stałe stanie się wibracją mojego życia, będzie wibracją najwyższą, wibracją współczucia, wibracją wdzięczności, miłości, czułości, życzliwości i zaufania do mnie, do życia, do wszechświata, do Boga. Błogosławię również siebie idealną intuicją i proszę i dziękuję za to, że jestem prowadzona, prowadzony. Każdego dnia słyszę swoją intuicję idealnie. Wiem, jakie podejmować decyzje. Wiem, co robić. Wiem, kiedy mam powiedzieć tak, kiedy mam powiedzieć nie. Dziękuję za to, że jestem tak mocno połączony, połączona ze swoją intuicją i prowadzeniem. Dziękuję moim przewodnikom i aniołom. Weź głęboki wdech. Poczuj to światło, które teraz przepływa przez wszystkie aspekty Twojego roku. I zobacz, jak to światło przepływa przez styczeń, luty, marzec. Każdy dzień, każda sekunda, każda minuta, każdy tydzień, każdego miesiąca jest teraz rozświetlony. Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. Świecą bardzo mocno. <clears throat> I teraz wyobraź sobie, że Twoje przepiękne skrzydła otulają cały rok, tak jakbyś przytulała, przytulał ten rok jak kogoś, kogo kochasz najbardziej.
Przytulasz siebie, przytulasz ten rok. Pozwalam Ci, roku, być najlepszym rokiem w moim życiu. We wszystkich aspektach. Pozwalam sobie przyjąć całe to dobro i cuda, bo ja jestem cudem. Pozwalam sobie na to, aby przyjąć jeszcze więcej miłości, obfitości, szczęścia, przygody, zdrowia i żeby być źródłem tego dla innych. Weź głęboki wdech. Ah, światło teraz popłynęło we wszystkie aspekty Twojego życia. I wyobraź sobie, że stoi przed Tobą ognisty koń. Koń dwa tysiące dwadzieścia sześć. Rok ognistego konia. Niech stanie przed Tobą, spójrz mu w oczy. Połóż rękę na, na plecach tego konia. Zobacz, jakie masz piękne złote siodło. Podziękuj temu koniowi za to, że będzie cię nosił przez cały rok i możesz wskoczyć na te siodło, zobaczyć, jak się czujesz i możesz iść obok konia, możesz jechać na nim galopem, możesz jechać powoli, czasami możesz wolno, czasami szybko, ale połącz się z miłością, z tym koniem, z tą metaforą na ten rok i zapytaj tego konia, czego potrzebuje od ciebie, żeby on mógł ci służyć. Jaka masz być? Jaki masz być? Co masz zrobić, aby ten koń tak bardzo mógł cię wspierać i żebyście byli szczęśliwi razem. W jakiej masz być energii, co masz zrobić? Poczuj to i zobacz. A ja również błogosławię cały Twój rok. Dziękuję Ci, że jesteś w moim życiu i słuchasz tej, tej medytacji i tego błogosławieństwa. Błogosławię Cię wspaniałym rokiem, aby to był zdecydowanie najlepszy rok w Twoim życiu, a każdy kolejny był coraz lepszy. Błogosławię Cię mądrością, intuicją, zaufaniem, miłością, lekkością, zabawą i obfitością z jeszcze wyższej półki. Odwagą. Błogosławię Cię odwagą, żebyś mogła, mógł robić to, po co jesteś stworzona jeszcze bardziej. Żebyś była prowadzona każdego dnia, w czasie snu, w ciągu dnia. Błogosławię Twój portfel, Twoje konta bankowe obfitością. Błogosławię Twoje zdrowie, żeby mogło być jeszcze bardziej cudownie, szczęśliwie zdrowie. Zdrowe ciało, zdrowy duch, zdrowe serce, zdrowe związki, zdrowe finanse. Błogosławię Cię tym wszystkim Otulam, rozświetlam i dziękuję, że Twój rok był tak wspaniały, jakiego się jeszcze nie spodziewałaś. Najcudowniejszy rok w Twoim życiu. I tak też się stało dla Ciebie, dla mnie, dla nas wszystkich. I za to dziękuję. Weź głęboki wdech, wydech, poczuj tą wdzięczność za ten wspaniały rok, tak jakby się już skończył. Poczuj, jak to jest pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego, kiedy wszystko zadziało się z boskim porządkiem. Poczuj tą wdzięczność, relaks, poczucie bezpieczeństwa. Podziękuj za najlepszy rok w Twoim życiu. I ja również Ci dziękuję i błogosławię.